Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na pierwszy w tym roku film z cyklu Dzień z życia serwisanta. A że to jest pierwszy film w tym roku właśnie z tego cyklu, to będzie on typowo vlogowy. Natomiast jeżeli subskrybujecie ten kanał lub zamierzacie go subskrybować, albo po prostu często oglądacie moje filmy, to wysłuchajcie go od początku do końca, bo dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, jakie są plany odnośnie serwisu, ale również Instagrama, Facebooka czy YouTube na ten rok. Zostańcie więc koniecznie i widzimy się po krótkiej przerwie na intro. Zacznę od bardzo ważnej informacji w tym roku, mianowicie jak chodzi o serwis, to tutaj nie przewiduję żadnych wielkich zmian. Przez ostatnie 2-3 lata było ich naprawdę mega sporo, bo to był nowy lokal, dwóch pracowników, praktykanci, rozwój jak chodzi również o tą infrastrukturę, powiedzmy sobie sprzętową, więc w tym roku raczej skupię się na tym, jak chodzi o serwis, żeby dopieścić to, co jest obecnie. Prawdopodobnie chciałbym, nie wiem czy się uda, no bo to są tylko moje wyłącznie takie postanowienia noworoczne, wziąć i w tym roku zainwestować w sprzęt do konkretnego lutowania BGA. Nie jakieś tam najtańsze maszyny, ale porządna stacja, tak żebyśmy mogli rozszerzyć przede wszystkim zakres świadczonych przez nas usług i móc bezpiecznie, z gwarancją dla klienta i pewnie naprawiać więcej sprzętu. Chciałbym również utrzymać obecne zatrudnienie. Na razie nie planuję zatrudniać nikogo nowego. Zresztą sami wiecie, jak niestety sytuacja wygląda w kwestiach finansowych. Niestety wielu również naszej firmy i podatkowych w tym nowym polskim nieładzie tak naprawdę. Więc w kwestii serwisu tutaj dużo się zmieniać nie będzie. Chciałbym wymienić może dwie lutownice, które tutaj mamy, a co będzie dalej, to tak naprawdę zobaczymy w trakcie roku, na co mi budżet pozwoli, bo ja już kiedyś o tym mówiłem, ale ja troszeczkę inaczej prowadzę firmy niż większość przedsiębiorców, bo nie jedziemy na kredytach i wszystko, co tutaj też za mną widzicie, to jest sprzęt, który jest po prostu kupiony za zaoszczędzone pieniądze. Także najpierw zarabiamy i to inwestujemy i nie inaczej będzie w tym roku. Także tutaj wielkich zmian żadnych nie planuję. Więcej zmian natomiast będzie, jak chodzi o kwestie wszystkie okołoserwisowe, czyli Instagram, a dokładnie dwa Instagramy, Facebooka oraz YouTube'a. I zacznę może od Instagramów. Bardzo, bardzo mocno chciałbym w tym roku przyłożyć się do Instagrama tego WavePC.
Tak, żeby przynajmniej raz dziennie albo no chociaż minimum raz na 2 dni jakiegoś nowego posta z serwisu tutaj typowo publikować, bo Instagram serwisowy to ten Instagram właśnie WavePC. Również wszystkie krótkie formy wideo, czyli rolki, shorty, to chociaż to się nie nazywa shorty, tylko relacje, będą lądowały na Instagramie. Jeżeli będzie jakaś ciekawa naprawa, będę chciał Wam coś pokazać lub po prostu jakiś przyjdzie nietypowy komputer, to wszystkie te krótkie wideo będą na Instagramie. YouTube uważam, że po tych kilku moich próbach z shortami się do tego nie nadaje. Tam zostaną długie filmy, tutaj gdzie oglądacie chociażby ten, a wszystkie krótkie formy na Instagramie. Także jeżeli chcecie, to zapraszam, natomiast absolutnie oczywiście nie zmuszam. Kolejna kwestia to jest Instagram mój prywatny. Jak wiecie, ja się interesuję nie tylko komputerami, jest to jedna z moich pasji, ale ta zarobkowa. Natomiast lubię również robić zdjęcia, trochę tych zdjęć też zresztą sprzedaję, ale nie na tyle, żeby mówić o jakiejkolwiek zawodowej fotografii. Ale to nie tylko muzyka, kawa, jestem ogromnym pasjonatem kawy, mam kilka różnych ekspresów, od kolbowych poprzez przelewowe i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystkie te rzeczy typowo vlogowe, tak to nazwijmy, niezwiązane z technologią, będą publikowane na Instagramie. Jak będę jechał na przykład na sesję zdjęcia robił, to wszystko będzie na Instagramie, ale tym moim prywatnym. Jak będę jakąś fajną kawę robił, kupię nową płytę winylową, nie wiem, CD, to wszystko będzie na tym moim właśnie prywatnym Instagramie, więc jeżeli chcecie też oglądać rzeczy niezwiązane z technologią, ale które publikuję, no to jest do tego drugi Instagram i one nie będą mieszane. To jest bardzo istotne, także nie będzie rzeczy technologicznych na prywatnym Instagramie, a z kolei, albo inaczej komputerowych, nie będzie na moim prywatnym Instagramie, a te wszystkie rzeczy będą na WavePC, zaś vlogowe kwestie nie będą na WavePC, a będą tylko i wyłącznie na moim prywatnym Instagramie. Jak chodzi o Facebooka, dokładnie to samo. Mamy dwa profile, jest mój profil publiczny, ten, który obserwujecie najczęściej, oraz profil serwisu i tutaj również kwestie będą rozdzielone bardziej. Także WavePC na profilu WavePC serwisu, tym facebookowym, a z kolei moje rzeczy prywatne, zdjęcia, nie zdjęcia, vlogi, coś z pieskiem może będzie na tym prywatnym, ale tutaj, tak jak do tej pory, absolutnie nie wykluczam troszeczkę mieszania, czyli do tego mojego Instagrama, powiedzmy sobie prywatnego, publikowania również kwestii związanych z właśnie komputerami, technologią komputerową czy serwisem. Natomiast na pewno mniej i nie będzie takiego jak na Instagramie rozdzielenia tutaj. Kolejna kwestia to kwestia kanału YouTube. Ja nie będę ukrywał, przyznaję, biję się mocno w pierś, nie chcę trzaskać, bo za chwilę uciekniecie przez mikrofon.
Ale ostatnio troszeczkę zaniedbałem YouTube, zarówno w kwestii regularności wrzucania filmów, jak i również w kwestii inwestowania technicznego, bo te filmy się ukazywały i starałem się zawsze je robić rzetelnie, zgodnie przede wszystkim z własnym sumieniem i tu się w tej kwestii nic nie zmieni. Natomiast chciałbym troszeczkę doinwestować w lepszy sprzęt do nagrywania, wymienić oświetlenie, bo tu na przykład w tej chwili oświetlają mnie trzy lampy, ale każda z innej parafii, każda ma troszeczkę inną temperaturę barwową i na pewno nie wygląda to tak dobrze, jakby mogło być. <laughs> Ja mi się język zaplątał, sorry. Jednocześnie z tym rozwojem technologicznym chciałbym również troszeczkę usystematyzować filmy, które są na kanale puszczane. Cały czas jedziemy kompleksowo, czyli będą rozpakowania, będą testy, będą recenzje. Recenzja to nie test, a test to nie recenzja i o tym pamiętajcie. Chciałbym dorzucić formę, do której przygotowywałem się połowę zeszłego roku, zbierając sprzęt, testując ten sprzęt, różne ustawienia. Pewnie już niektórzy wiedzą, o co chodzi. Live'y. Chciałbym zacząć regularnie robić live'y, przynajmniej godzinę tygodniowo lub godzinę na 2 tygodnie. Wszystko zależy od tego, jak zmieszczę się z czasem. Takie godzinne, półtora godziny live'y tutaj z serwisu, ale po godzinach pracy serwisu, tak żeby nie przeszkadzać w ciągu dnia ani pracownikom, ani klientom i tak dalej, no bo tu jest dość duży ruch. I wtedy będziecie mogli zadawać mi pytania zarówno związane z tą technologią, jak i troszeczkę mniej technologiczne, czy kwestie napraw. Natomiast no, z uwagi na warunki, jakie tutaj mamy, typowych live'ów, z serwisu, z napraw, nie będzie, no, za dużo ludzi jest po prostu, za duży ruch pod względem tutaj osób przemieszczających się, które po prostu nie chcą być na YouTubie. Więc te formy będą dominowały. Nie ukrywam, że chciałbym rozwinąć moją współpracę z Komputronikiem, ale oczywiście tu nie chodzi absolutnie o żadną chamską reklamę sklepu, bo na szczęście póki co Komputronik daje mi bardzo duże pole manewru i mogę robić porównania, testy, rzeczy, jakie mi się tylko żywnie podobają, nawet najdziwniejsze, ale takie, które są oczywiście przydatne i mi, i Wam, i na tym chciałbym się też skupić. Także troszeczkę więcej porównań. Intel, AMD, Nvidia, AMD, karty zintegrowane w naprawdę różnych zastosowaniach. No, będzie tego, mam nadzieję, dostatecznie dużo, żeby zaciekawić Was przede wszystkim tym tematem i być może pokazać, nauczyć też czegoś nowego w kwestiach serwisu, bo seria Dzień z życia serwisanta nie znika, ona będzie się cały czas pojawiała, natomiast nieregularnie i forma jest niezmienna, czyli jeżeli mam coś ciekawego do powiedzenia lub coś ciekawego do pokazania, a taki film się szykuje tam spod mikroskopu, bo to nie jest zdjęcie, to jest, o, proszę bardzo, Będzie bardzo ciekawie o wadach Lenovo Legion. Mamy dwa identyczne, prawie identyczne komputery. No i troszeczkę producenta tutaj teraz wkurzymy, bo znaleźliśmy pewną wadę, która regularnie w tych komputerach występuje. Moim zdaniem jest to błąd przy tworzeniu samej płyty. Idzie serwis gwarancyjny, od razu odrzuca reklamację. Ale to więcej szczegółów będzie w osobnym filmie poświęconym tylko i wyłącznie tym dwóm komputerom. Będę go nagrywał prawdopodobnie po weekendzie zaraz, krótko. Natomiast muszę to skonsultować jeszcze z jednym z klientów, który dość długo też właśnie toczył batalię z serwisem autoryzowanym, jakim niektórzy prawdopodobnie wiedzą. Tak wygląda kwestia rozwoju tego YouTube WavePC i chciałbym tutaj ograniczyć filmy niezwiązane z komputerami, czyli nie będzie gameplay, nie będzie filmów związanych z fotografią i tak dalej, ponieważ już w zeszłym roku założyłem drugi kanał, nie zebrałem się jeszcze, żeby cokolwiek tam nagrać, nie będzie on reklamowany, nie proście mnie o link, kto ma znaleźć, to po prostu znajdzie tam ten kanał. I będzie to kanał typowo vlogowy. Nie będę ukrywał, że ta forma wideo również ostatnio bardzo mocno mnie interesuje i po prostu dla własnej ciekawości, doświadczenia, nie wiem, no szeroko rozumianego tak naprawdę nauczenia się nowych rzeczy związanych z nową formą wideo, będę rozkręcał i mam nadzieję również regularnie drugi kanał vlogowy, gdzie będzie o kawie, fotografii, rowerach, muzyce, filmach, piesku, tak, Fredim i w zasadzie o wszystkim, co mi się zachce powiedzieć. Będą gameplaye, możliwe, że również jakieś streamy, no co tylko będę chciał nagrać, po prostu, nawet jak znajdę, nie wiem, dziwną kupę na chodniku, no to sobie tam nagram i na tamten kanał wrzucę. Plany dość szerokie, natomiast nic jakoś mega innowacyjnego. W zasadzie cały ten rok chciałbym skupić na doszlifowaniu, dopracowaniu tego, co do tej pory robiliśmy, usystematyzowaniu tego i zrobieniu takiego naprawdę fajnego, klarownego z jednej strony podziału, ale z drugiej strony również ekosystemu. No tyle, tak? Czy jeszcze coś ważnego? Chyba nie. Chyba na chwilę obecną tyle. Gdybyście mieli jakieś pytania związane czy to z rozwojem serwisu, kanału, innych rzeczy, dajcie znać w komentarzach. To jest oczywiście sekcja dla Was. A ode mnie na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film, choć bardzo nietypowy jak na Dzień z życia serwisanta, Wam się podobał. Zresztą co to za Dzień z życia serwisanta, jak dzisiaj jest sobota i tu w soboty siedzę. No ale i tak czasami bywa. Moi drodzy, ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej, trzymajcie się. No i najlepszego w nowym roku. To już prawie połowa miesiąca.
Leci ten czas. No nic, trzeba się zwijać.